Nawet nie zapyta, jaki dzisiaj dzień, nie zapyta, jaki dzień. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, szósta to sobota, wolna przecież po co? To najlepsza pora luz sobie dać, to najlepszy dla nas czas. Sobota, wesoła sobota, nie myśl o problemach, nie myśl o kłopotach. Zawsze sobota wesoła jest najlepszy
Przy szkole w Denkowie boisko o wartości pięćset pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych ze sztuczną nawierzchnią, przystosowane do gry w piłkę nożną, w siatkówkę, w koszykówkę. Są cztery kosze do y, gry w piłkę koszykową. Y, Dodatkowo możliwość ustawienia tutaj y, dodatkowych elementów do gry w siatkówkę, pełnowymiarowe.
Plus plac zabaw dla dzieci.
Tak, część rekreacyjna dla najmłodszych, huśtawki, zjeżdżalni. Jeżeli chodzi o boiska ze sztuczną nawierzchnią, to jest trzecie przy szkołach. Mamy złożone następne trzy projekty przy następnych szkołach, placówkach oświatowych. Jest to bardzo korzystne dla wszystkich, dlatego że młodzież swoją energię zużyje tutaj, grając w różne rodzaje sportów, w piłki, a nie dewastując osiedlowe znaki.